Cześć. Przyszedł czas na Mińska. Już wcześniej zapowiadałem, a jednak troszkę tutaj czas mi nie pozwalał na zajęcie się tym. Jeszcze tutaj było ciaśniej. I tak jest ciasno, ale nie o tym. Tak. Dzisiaj troszkę podemontujemy. Nie wiem tutaj, czy będę chciał chyba zdjąć tą manetkę w całości. Zaraz nad tym pomyślę, także troszkę dzisiaj podemontujemy i później może tą drobnicę się trochę wyczyści, zobaczę, w jakim to będzie stanie. Tak, najpierw poluzuję sobie tutaj tą śrubkę, tak, żeby tą klameczkę sobie zluzować. Nagrzeję sobie manetkę i spróbuję to ściągnąć, bo w tej chwili niestety nie chcę to zejść. Zdejmiemy zbiornik. No zobaczymy, ile się dzisiaj uda. Też za wiele czasu nie mam, także tak, zabieramy się w tej chwili. Tak, siedzenie, niestety położyłem parę ciężkich rzeczy na nie i się trochę powgniatało. Mam nadzieję, że to zejdzie. Widzicie tutaj te pręgi? Były ładnie wyczyszczone. Dobra. Także to odłożymy. Dobra. To odłożymy. Spróbujemy sobie poluzować. Poluzować sobie spróbujemy tutaj. O, no bo w ogóle ją odkręcę. Nie będę luzował. Wieje trochę na dworze. Pewnie to będzie słychać na filmie. Ale nic na to nie poradzę. Dobra. Dobra, zluzowana. Ok. I teraz spróbuję sobie za pomocą tej klameczki ściągnąć. Zobaczymy, jak to wyjdzie. Tylko że najpierw sobie to nagrzeję. Ale żeby sobie to nagrzać, to będę musiał to zapauzować. Zapauzuję to wam na razie. Nagranie.
No niestety nic to nie daje, nagrzanie. Nie wiem, czy to ktoś na klej wkleił, czy coś. Zetnę chyba po prostu. I tak tutaj jest spękana, więc no trudno. Fajnie, bo nie mogę i naprawdę można by było spróbować całą kierownicę jeszcze odkręcić i w wodę to gorąco wsadzić, ale nie wiem, czy będę się tym... Nie, rozcinamy. Decyzja zapadła. Może niektórzy mnie za to zbiczują, ale no niestety wymieniam to i nie ma gadania. Może gdzieś znajdę oryginały. Co jeszcze? Co jeszcze tak. A propos malowania. Będę chciał sobie te elementy zdjąć, czyli na pewno błotniki, wypłuczemy sobie zbiornik, spróbuję go tutaj wyprostować. I jeszcze z tych, co do malowania właśnie, to tak, wycenił mi gostek, sorry za słowo gostek, no tak po prostu powiedziałem, wycenił mi pewien pan, u którego zamierzam to robić, całość, malowanie proszkowe, podkład epoksydowy plus proszek na 8 stówek, nie? Aczkolwiek po małej negocjacji, no zobaczymy. Zobaczę, w jakim stanie jeszcze będzie rama, bo to też, no wszystko zależy też od koloru, tak? Ale tak, pi razy drzwi 8 stówek plus jeszcze będę miał pewnie jakiś rabacik, ale to z innych względów, więc na razie nie będziemy się tym zajmować. Nie będę wam o tym opowiadał. Zobaczymy później. <laughs> Dobra. Mniej gadam, więcej robię, tak? Okej. Pozbyłem się tego. Niestety nożykiem. I zaraz wam powiem, gdzie trzymało najprawdopodobniej. Tutaj. Gdzie ta rdza, nie wiem, czy to klej był, czy po prostu gdzieś tam przez to pęknięcie woda się dostawała. No dobra, nie będziemy w to wnikać. A propos jeszcze malowania, tak? Sobie zaraz położę. Nie wiem, niektórzy tam piszą, że płacą nie wiadomo ile. No wiadomo, jeśli chodzi o przygotowanie, czyli no o rozebranie, to ja sobie robię to... Oj, kuźwa. Robię to sobie sam. Więc tu to odchodzi, bo oczywiście może być tak, że sobie weźmiecie, oddacie komuś, nic was nie będzie interesowało, ale to Może będzie to bardziej profesjonalnie i tak dalej, ale pozbawicie się satysfakcji poznania sprzętu samemu, tak? Każdy robi jak uważa, no. Ja nikomu też nie będę wskazywał, jak ma robić. I tak samo mi też nikt nie będzie mówił, znaczy mówił, nie będzie mi nakazywał jakoś tak robić, tak? Powiem, dobra, to sobie będę musiał jakoś opanować. Za chwilę. Powiem tak, że to chyba dobrze robię, czy nie bardzo, jak myślicie? Powiem tak, że wkurza mnie trochę, jeśli się ktoś naśmiewa z kogoś, kto sam próbuje coś zrobić, tak? A tym bardziej jeśli, no okej, jeśli się zna na tym, tak? A tym bardziej jeśli jest coś takiego jak <laughs> dużo jest, widzę takich osób, którzy piszą naprawdę głupoty, niestety, no ale tak jest. Nie mając pojęcia w danej materii o niczym, że tak powiem. Dosłownie o niczym. Pewnie technicznie nie trzymali nawet nigdy, nie wiem, klucza w dłoni czy coś takiego, ale nikomu oczywiście nic nie ujmując, nie? Nieraz się naprawdę zdarzają konkrety. Ja też się przyznaję do błędów. Gdzieś tam popełniłem parę przy kręceniu filmów. Jest na przykład film o antenie, tak? Na innej playliście. Jeśli ktoś używa playlist z elektryki, jest film o antenie, tak? I na przykład, ale to pokrzywione gdzieś to spadło. I na przykład jest coś takiego, że pokazuje polaryzację anteny. To jest bardzo ważna rzecz, a jednak ja sobie to robiłem doświadczalnie, no bo z radiotechniki, powiem Wam, jestem taki sobie, ale jeśli coś trzeba zrobić, zrobię sobie to samemu, tak? A dobierałem sobie tą polaryzację po prostu pod siebie na moją miejscowość, gdzie jest dosyć blisko nadajnik, tak? Jeśli zrobiłem to odwrotnie, czyli brałem doświadczalnie i to mi wychodziło, więc tak samo no różnie to jest, no zależy gdzie mieszkacie, tak? No nie można porównywać Nie można porównywać każdego tą samą miarą, że tak powiem. Ok, tu wyjęliśmy sobie lineczkę od rolgazu. No. Dobra, poszukam tego zaraz. Albo za chwilkę poszukamy. Dobra, wyłączę. Sorry, ale są potrzebne mi obie ręce i to może chwilę zająć, więc zaraz, za chwilę się zobaczymy. Dobra, zguba znaleziona. Ja sobie tu taki pojemniczek naszykowałem. Wszystkie śrubki i tak dalej będę to pchał. O, masz. Dobra, to widzimy. <laughs> To widzimy. Ok. Ale mówię, większość, wracając do tematu jeszcze poprzedniego, jest duży odsetek właśnie ludzi właśnie, którzy, może nie większość, większość właśnie pisze w porządku. Ja nie mówię, że macie chwalić i tak dalej. Chodzi o to, że jeśli macie coś do powiedzenia w temacie, bądźcie tego pewni. No bo naprawdę walka to jest walka z wiatrakami, tak? Albo gdzieś coś ja słyszałem. Nie to, że słyszałem, udowodnij to. Podaj argument itd. Dobra, nie o tym film. Druga rzecz, pewnie co niektórych zanudzi moje gadanie. No tak, składamy to sobie, ale no ta śrubka jest skrzywiona z tego co widzę i chyba nie trafiła na gwint. Nie trafiła na gwint, czy... No, co tu biega? Ta, nie. Dobra, później się tym będziemy zajmować. W porządku. Teraz tak, tutaj następny rolgazik. Dziwny. Dla mnie, znaczy dziwny, no taka rurka plastikowa, tak? Tak, co niektórych pewnie będzie nudzić materiał. Z tego względu, że rozbieram to po kolei, a dla niektórych pewnie będzie to pomocne. Dla niektórych nudne. No niestety, nie każdemu dogodzi. A i dla mnie będzie lepiej przy składaniu, nie? Czyli ja sobie to tak sprytnie wymyśliłem. Albo i niesprytnie.
Bo mówię, pierwszy raz mam do czynienia z Mińskiem, znaczy z rozbieraniem Mińska, tak? Ogólnie do czynienia miałem kiedyś. No to było bardzo dawno. Dobra, czekajcie, jeszcze zrobimy taki myk. Nie chcę zejść. Rozszerzymy to delikatnie. Odprężymy, że tak powiem. O, już odprężone jest. Może jeszcze troszkę. Żeby się nie za mocno, bo jakichś gniotów nie porobić, albo żeby to nie pękło, nie? Zresztą, co ja będę wskazywał fachurze? Mogłem to psiknąć jakimś smarkiem czymś. Czekajcie. Może będzie łatwiej. Kuźwa. To weszło jak cholera. Strasznie. Dobra. Zaraz sobie to tam może poluzuję. Za chwilę wracam. Dobra, jeszcze. Tak, tu będzie czujnik stopu. Śmiesznie rozwiązane, ale tak podejrzewam, no bo co by innego było. Dobra, tu sobie poluzujemy lineczkę, żeby ona nam ładnie wyszła. Ok. Ale nie wiem, czy wam pokazywałem. Hamulce działają jeszcze. Nie znaczy, że są w 100% sprawne, nie? Ale działają. Dobra. Ok. Teraz sobie z tą linką musimy już niestety poradzić w ten sposób. O! Mamy to. Tak będę sobie wam pokazywał po kolei. Jak mówię, wszystkim nie dogodzi. Kiedyś jeszcze z WSK-i dostawałem komentarze, że nie pokazywałem wszystkiego, tak? Ludzie. Chcąc pokazać wszystko, naprawdę by ten materiał trwał wieki, że tak powiem, a no, że tak się może, dobra, brzydko się nie będę wyrażał. No, po prostu nudne by to było. I tak pewnie dla niektórych to jest nudne, a A co mówić? Jeszcze jakby to przedłużyć. Dobra. Jakieś tam skrzywienia są, luzy i tak dalej. Ma to swoje lata. Dobra, co my tu mamy? A, ciekawe, czy to się uda odkręcić. Jak mówiłem, te uchwyty mam. Tylko że dostałem to od kolegi jednego. Chromowane. Tutaj są, widzę. Tutaj są... Nie, one nie były chromowane, jakieś... No w ogóle to jest chyba inny stop. To jest chyba jakiś stop z aluminium, nie? Tamte są inne, ale to nic. Kształt mają taki sam. Dobra, za chwilę wracam. Dobra, musiałem sobie kluczyk przyszykować. Także tak. Tu będzie to proste. Dobra, coś tam się odkręciło. Okej. Kierownicę mamy. Jak widać, ktoś tutaj, nie wiem, czy będzie widać, ktoś tutaj to próbował spawać. Jeśli to jest stop właśnie, to nie udało mu się. O kurde. Zobaczcie. Nadzieję na grzechotkę. Dobra. Ok, później to spróbuję sobie odkręcić. Nie wiem, czy coś z tego wyjdzie, ale przetrzemy to sobie jeszcze watą, czy tam wełną stalową i zobaczymy, jak to wyjdzie. Ale to późniejszy temat. Tak, a propos plastików, tak jak widzicie, gdzieś to było zniszczone. Spróbuję to delikatnie zjechać papierkiem itd. itp., przynajmniej tutaj, jakimś drobnym, żeby to wyrównać. Gdzieś mi ktoś kiedyś pisał, że plastiki można ładnie odnowić opalarką. Nigdy tego nie próbowałem i się trochę obawiam, żeby nie spieprzyć plastiku, że tak powiem, nie? Nie wiem, ktoś tam mi pisał, że wystarczy opalarką przejechać po szarym plastiku, on się robi czarny, ładny, tak? Ale no, musiałbym mieć coś na... O, może korek. Zobaczymy sobie.
Oczywiście po wypukaniu i odczepieniu zbiornika, nie? <laughs> Dobra. Zaraz się zastanowię, co tu jeszcze. Aha. Czyli moglibyśmy sobie to odkręcić, a nie wiem, czy to będzie takie proste. Nie wiem, czy to będzie takie proste z tego względu, że tu już nie mamy trzymania. No właśnie, to się wszystko kręci. No. Ale może odejdzie. Chwila. No widzicie. Ojej, nie wiem, czy to... O, kamerę mam na głowie, zapominam się. Chyba nie weszło. Czekajcie, zobaczę, czy to widać. Dobra, to będę musiał sobie poradzić w inny sposób. Kuźwa, nie chcę tego szlifować. Tak pognie. Dobra. Tu jest problem z tą zadrą. Może to wyjdzie. Zaraz zobaczymy. Nie wiem, młoteczka. Spróbuję to podbić. Mogę to wyszarpać na chama, nie? Ale nie, to się wygnie. Dobra, zaraz wracam. Dobrze, poradziłem sobie z tą nieszczęsną śrubką. Ale to nie znaczy, że już mamy zegary do końca wymontowane, tak? O, tutaj sobie linkę od prędkościomierza odkręcimy. O, no jest. Prędkościomierz działał i fajnie, naprawdę. Aha, tu mamy przewód czarny od lampki. Aha, lampka cała wyszła. Podświetlenie, ale odepnę i włożę ją z powrotem. Będę chciał naprawdę odtworzyć, znaczy tą instalację będę chciał z powrotem wykorzystać. Tam, gdzie trzeba, naprawdę wymienię pojedyncze przewody, ale nie wiem, jak tam to wchodziło. Zatrzaski były. Ok.
Ale będę chciał to zachować. Tutaj tak samo stacyjka. Raz się przełącza, raz nie przełącza. Nie wiem. Będę to musiał rozebrać, popatrzeć. Jeśli nie, to będziemy szukać jakiejś zastępczej. Co jeszcze? Tak, tu mamy... Aha, a propos, kierunki. Jak myślicie? Gdzieś tam mam zgięte któryś klosz. Czy nie klosz, tylko obudowę. Ta obudowa jest z aluminium. Oryginalna. 8,9, proszę bardzo. Jak tu też. I teraz tak. Jeśli ma ktoś doświadczenie z Mińskiem i wie na pewno, że jest jakaś aukcja, z której pasują klosze, to możecie podać mi namiar, nie? No wolałbym, fajnie by było to zachować. Jest to taki element, który jest datowany i tak dalej, nie? Więc szkoda by było tu psuć i wstawiać jakieś badziewie, że tak powiem. Tego typu jak wstawiłem tam. Są niby wzorowane na oryginałach, ale to uwierzcie mi, te kierunki to nie jest to. To już jest plastikowa obudowa. To też plastik. Taka no imitacja, tak. Ojej, oj, ojej, oj i zaczyna się. I zaczyna się. I zaczyna się. Wszystko się zaczyna. Chcąc zachować tą instalację, musimy to, że tak powiem, rozpisać. I tu się robi dłuższa pauza na filmie. No nie będę wam chyba pokazywał, bo to będzie żmudne. Są kontrolki, tak. No, są nawet opisane chyba. Zdjęłano ZSSR. Albo jak niektórzy piszą czytają w CCCP. Dobra. Mniejsza z tym. Ja sobie tu wkręcę. A propos. Jeśli coś rozbieracie, ja robię to tak, że jeśli mam możliwość, wkręcam sobie tymczasowo śrubkę Gwint. Jestem pewny, że jej nie zgubię w tej chwili, tak? Jak będę potrzebował, odkręcę sobie, założę. I jest. Dobra. Nie będę Wam zawracał gitary. Znowu przerwa. A tak to jest. To tak ma wyglądać i jeszcze pewnie będzie taki sam problem z lampą. Chociaż z lampą to chyba nie, bo nawet widzę, że tu jest złącze, czyli nasi, że tak powiem, sąsiedzi zza wschodniej granicy akurat to przemyśleli. Dobra. To hejka, ja sobie to muszę rozpisać. Nie będę później. Mógłbym na podstawie filmu, tak? No, mamy kolory. Coś tam, coś tam, ale po co? Jeszcze jedną dokumentację sobie zrobię i wtedy będę pewniejszy. Dobra. Za chwilę wracam.